Cześć ludziska, z tej strony Maxim jeden dziewięć osiem zero. Dzisiaj z cyklu piętnastominutówek pokażę Wam grę ze stajni Capcom. Tak jak widzicie, Dead Rising dwa. Jest to dość ciekawa pozycja dla fanów mordowania zombie. Ja może tutaj te demka, jak się będzie dało, skipnę na początek i mniej więcej tam w tle będę Wam mówił, o co chodzi. Tutaj mamy coś takiego, że jest to w Stanach organizowane, można powiedzieć, taki reality show, zabijanie zomba-, zombiaków. Wszystko oczywiście, jak to bywa w przypadku pozapokaliptycznego świata, wymyka się spod kontroli. Jak widzicie w tej chwili, ja wam pokazuję sam początek gry, specjalnie od nowa zacząłem tą grę. E, tutaj rozjeżdżamy zombiaków właśnie w tym reality show. Wszystko oczywiście, jak to bywa w amerykańskich show, ma być brutalne, ma być niby ryzykowne i ma być efektowne. Przejeżdżamy jak największą ilość zombie naszym motocyklem. Ku radości publiczki. Oczywiście, tak jak mówiłem, wszystko wymyka się spod kontroli i zombie opanowują tutaj, e, naszą wyspę. I będziemy musieli przetrwać na tej wyspie. E, tak pokrótce, bo jeszcze wam tutaj, e, skipnąłem te demko. Em, także już wam mówię, o co chodzi. Mamy jeszcze tutaj córę. E, nasza córeczka została ugryziona. Nie będę wam za dużo zdradzał, tylko tak mniej więcej to, co w tym początkowych demkach. Em, córeczka została ugryziona. Musimy szukać, e, podczas gry antidotum, które zwie się Zombrex. Mm, Jest to dość wszystko fajnie klimatycznie zrobione. E, Tutaj, tak jak mówię, zaczynamy od takiego boom na motocyklach, gdzie na motocyklach, e, trzaskamy te zombie, ale zaraz będziemy tutaj, e, poruszać się w pojedynkę. Gra jest, można powiedzieć, rozbudowana, bardzo fajnie się nadaje tutaj, em, dla ludzi, którzy lubią te klimaty. Zombie są takie jak w rzeczywistości, co mi się tutaj podoba, że właśnie te zombie nie są jakieś mega inteligentni, tylko są po prostu wolnymi, em, bezmózgimi istotami. Także można tutaj lawirować. Bardzo mi się podoba tutaj, e, multum możliwości. A propos, tutaj w kibelkach sejwujemy. Ja tutaj nie będę w tej chwili do kibelka wchodził. Em, Co tutaj teraz wam mogę wytłumaczyć tak na szybko, ja może trochę nieskładnie mówię, ale dość ciężko tak na szybciocha. To jest to, że po skończonym tutaj wyścigu, tutaj wyścigu tej eksterminacji tych zombie, kończymy na drugim miejscu.
The ladies were a little disappointed in your performance tonight, Chuck.
Tutaj dziewczyny żałują, że nie był gościu pierwszy, bla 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 bla.
But you must
I zaraz zobaczycie, co tutaj się mniej więcej stanie. Gościu windą wraca. Kawałeczek dosłownie tylko demka wam zostawię, żeby ciut pokazać wam klimatu. Ogólnie Capcom bardzo fajne robi tutaj uniwersum. Zresztą w dużo grach Capcomu akurat mnie uniwersum się bardzo podoba. No i jak to bywa, światło gaśnie, coś się dzieje, bla bla bla. No i pojawiają się pierwsi przeciwnicy, pier-, pierwsi zombie, że tak powiem. Jak widzicie, graficznie nie jest źle, nie jest to jakaś rewelacja, ta gra też nie jest jakąś mega nowością, ale wszystko jest w dość fajnej grafice, także można pograć, tym bardziej, że tutaj bardzo dużo rzeczy się rusza. Gościu będzie się chciał dostać teraz do córy. Poznamy tutaj pierwszych zombiaków. Ja wam może nie zdążę tutaj w tej piętnastominutówce pokazać wszystkiego, bo tutaj naprawdę jest multum. Co wyróżnia tą grę, to jest multum broni, multum sprzętu, którym możemy się posługiwać w eksterminacji tych zombie. Co jest bardzo fajne, mamy taki swój warsztacik, gdzie możemy łączyć bronie. Przykładowo, łącząc tam piłkę do futbolu amerykańskiego razem z granatem, mamy osobną broń. Tam powiedzmy ee, jakieś dwie rzeczy też możemy podłączyć fajnie w broń. Każda broń ma inne efekty, tutaj też levelujemy. Jak widzicie, co może wkurzać na początku, to jest bardzo duża ilość cutscenek. I zaczynamy tutaj grać. Musimy znaleźć Katie. Jak widzicie, na ziemi mamy e, troszkę tutaj sprzętu. Możemy się przełączać, możemy nosić kilka broni jednocześnie. Ja w tej chwili sobie będę radził siekierą. Jak widzicie, zombiaki nie grzeszą jakąś mega inteligencją, także możemy spokojnie tutaj starać się przedzierać. Strzałeczka nam pokazuje, gdzie mamy iść. Tutaj zombie wyżynają pozostałych przy życiu ludzi. My się przedzieramy, krwi jest bardzo dużo, dlatego między innymi ten tytuł skierowany jest do dorosłych widzów.
Bronie ulegają też niszczeniu, także musimy sobie radzić tym, co mamy. Jak widzicie, jeżeli zombie nas złapie, musimy się, trzepając lewą gałę, oswobodzić. Teraz pomagamy sobie za pomocą gitary. Dobra, ja wchodzę tutaj do pomieszczenia. Zaraz tutaj będziemy szukać Katie. Ja skipnę tę demkę, żeby wam nie przedłużać. W tym momencie nie mamy żadnej broni, mamy tylko naszą nogę do obrony, którą możemy odpychać się od zombie. Część jeszcze niedobitków tutaj stara się przeżyć, a my naszą córę staramy się umieścić w jakimś bezpiecznym miejscu. No dobra, jak widzicie, jest dość dużo tutaj tych zombiaków, ale tak jak mówię, są głupie, powolne, więc możemy tutaj lawirować pomiędzy nimi. Przechodzimy do następnego halu. Mamy takie krótkie dość doczytywanka, ale tak jak mówię, są one krótkie, <laughs> więc nie przeszkadza to tutaj za bardzo. Całość tutaj mamy wylicznikowane, ile zombie żeśmy zabili, bla bla bla, levelowanie. Jest to, tak jak mówię, dość ciekawy tytuł, zresztą bardzo dużo filmików na necie znajdziecie, gdzie ludzie kombinują, jakie bronie połączyć z czymś i w ogóle. Ja tutaj znowu skipuję tę, tą cutscenkę, bo tak jak mówię, tego przynajmniej na początku jest bardzo dużo. Później już jest oczywiście więcej gameplayu, gdzieś tam musimy się dostać po coś, coś musimy załatwić, coś musimy gdzieś tam dojść i w ogóle. Oczywiście tutaj wszystko pomiędzy dużymi grupami zombie. No i tłumacząc wam sam początek gry, z naszą Katie dostajemy się do bezpiecznego miejsca. Ja tutaj też to skipnę, gdzie możemy ją bezpiecznie zostawić. Będziemy musieli znaleźć za moment dla niej Zombrex, czyli takie swoiste antidotum, które na ileś tam godzin pozwala nam uratować córkę w, w dużym uproszczeniu. Dobra, ja tutaj może będę wychodził na zewnątrz, żeby pokazać wam, jak to wygląda. Oczywiście fajnie questy są zrobione, dużo dość ciekawych rzeczy. Wydostajemy się z tego bezpiecznego budynku za pomocą tutaj szybu takiego wentylacyjnego. Dobra, to też skipnę. <clears throat> Gra jest ogólnie bardzo fajnym odstresowywaczem. Ja tutaj może teraz więcej <laughs> gadam i więcej skipuję tych demek niż samej gry będzie widać, ale tutaj zaraz jak będę w tym głównym, e, można powiedzieć, halu, w głównej tutaj kawałku jakby mapki, to będę wam pokazywał różnorodność sprzętu do eksterminacji zombie.
Dobra, tutaj jeszcze jesteśmy w miarę bezpieczni. Tutaj jeszcze zombie nie dotarli. Nie dotarły <laughs> zombie. Weźmy sobie tutaj jeszcze kij. Warto mieć kilka broni, bo gdy wykorzystamy jedną, to na pewno nam się przyda następna.
Hey.
Ok. Widzicie, zegarek może pomaga nam kontrolować tutaj czas, między innymi do
Sorry, got tied up.
załatwienia tego Zombreksu dla Katie. Tutaj mamy e, rozmowę, ja sobie tutaj wszystko to poskipuję i zasuwam. W poszukiwaniu Zombreksu musimy się dostać do apteki. Pokażę wam tutaj trochę walki, e, co nas w aptece spotka. Jak widzicie, sielankowy nastrój. Zombie nas zauważyły, wszyscy udają się w naszą stronę. Jeszcze pokażę wam na szybciocha. Jest tu dość mapka z dość rozległym terenem, gdzie możemy tutaj ich eksterminować. Dużo rzeczy nam się tutaj odblokowuje. Mamy przeróżne sklepy, jak to w marketach bywa. Możemy sobie posługiwać się tutaj naprawdę dużą różnorodnością. Widzicie, zmieniłem sobie buciki. Także jest tutaj dużo zabawy. Gramy w baseball razem z zombie i podążamy za strzałką, żeby wykonać nasze zadanie, czyli znaleźć ten Zombrex. Ja w międzyczasie sobie będę wchodził, żeby pokazywać wam tutaj te różne sklepiki, tą różną ilość tego wszystkiego. Widzicie, możemy nawet jakiś tam przykładowo używać um, wieszaków do eksterminacji zombie. Ja tutaj się energią nie przejmuję, zaraz tam coś do żarcia znajdziemy. Także jest pociesznie, jest śmiesznie, jest dość sielankowy nastrój. Widzicie, ręce się odcinają, różne efekty co do różnych broni. Ale nie tylko walczymy z zombie, jak to bywa w przypadku właśnie tutaj e, takiej tragedii, że tak powiem, oddzielenia się świata od normalności. Tutaj też inni ludzie walczą o swoje, także zaraz tutaj zobaczycie, jak to tutaj wygląda. Mamy też masę kontentu poukrywanego w tej grze, także będziecie się bawić na pewno odkrywając to wszystko. Widzicie samochodzik. <laughs> Okej. Już jesteśmy prawie na miejscu. Także zobaczycie, co się stanie tutaj.
Tylko jeszcze tutaj tych zombiaków pozbawimy mocy argumentów. No i wczytuje nam się kolejna cutscenka. Dotarliśmy tutaj do apteki, gdzie mamy załatwić Zombrex dla naszej córki. Jak widzicie, apteka jest plądrowana przez inne grupy, które też przeżyły. I wiadomo, każdy chce coś dla siebie.
I know you're walking out on us. Where's the money? Where's the safe?
No, chłopak, chłopaki okradają tutaj tą e, aptekę. Ja to też skipnę, żeby nie tracić za dużo czasu. Mm, oczywiście my bronimy panią aptekarkę. I chłopaki chcą nam wytłumaczyć, że zrobiliśmy źle i chcą od nas pieniążki. Także tutaj będziemy musieli się ich pozbyć. Wiadomo, są to pierwsze misje, więc tutaj nie jest za trudno. Dobra, mamy po następnym gościu.
Yo, anyone there?
Mamy następny loading. Po pozbyciu się gości znajdujemy kluczyk. Ja sobie to znowu skipnę. Tak jak mówię, ten początek to jest bardziej takim wprowadzeniem klimatycznym, dlatego tych demek jest dość sporo. Ok, używamy kluczyka na drzwiach i znajdujemy upragniony Zombrex
Gotcha.
dla naszej córy. Tutaj jeszcze tutorial nam będzie tłumaczył, o co biega, że musimy godzinowo się wyrobić, bla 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 bla. Mamy tutaj też inne przedmioty.
Hey there.
Ja tutaj jeszcze się dostanę tutaj do pani aptekarki. Telefon dzwoni. W międzyczasie ja sobie to skipnę. Rozmawiamy z panią aptekarką i pani aptekarka chce, żeby jej pomóc. Zaprowadźmy ją do naszego właśnie safe house'u, czyli bezpiecznego miejsca. I w tym momencie będziemy mieli następną tutaj misję związaną z eskortą. Czyli musimy uważać, żeby za bardzo jej się nic nie stało, żeby gdzieś tam nie wpadła w mega tłum zombie. Tutaj ważnym przyciskiem będzie przycisk trójkąt, gdzie ponaglamy i wołamy do siebie naszą panią, ale dostała z gitary.
Hurry up.
Było się pchać. Dobra, także jak będziemy ją wołać, to ona będzie za nami podążać.
Musimy pilnować, ona się dość troszkę wlecze. I wracamy do tego naszego, e, naszej kryjówki. Tak jak mówię, teraz wygląda to może monotonnie, ale dość ciężko pokazać tę grę w piętnaście minut. Poza tym jest to doskonała gra, jeżeli ktoś jakieś filmiki robi, bo tutaj tych sposobów, e, na przykładowo nakręca jakąś tam, dajmy na to, e, publicystykę czy gadaninę, to w tle sobie może wrzucić tą gierkę, bo naprawdę do tego się nadaje. Tutaj sposobów na mordowanie zombie jest bardzo dużo. Ja już widzicie, przekroczyłem piętnaście minut, także z wami się żegnam powoli. Jak możecie, to komentujcie, oceniajcie. Ja zachęcam wszystkich do tej gry. Jest to fajny odstresowywacz. Trzymajcie się, na razie, hej.